Sybir jako obraz cierpienia narodu. Tak brzmi jedno z pytań na maturze ustnej z języka polskiego. Sybir stał się obrazem cierpienia utrwalonym w naszej kulturze od czasów romantyzmu. Zsyłki były wynikiem okrutnej polityki carskiej wobec narodu polskiego. Mickiewicz w trzeciej części Dziadów, w scenie pierwszej, ukazuje tragizm losów młodego pokolenia w latach dwudziestych dziewiętnastego wieku. Uwięzieni, torturowani, bez możliwości obrony nie mają pewności swojej przyszłości. A szczególnie trudnym doświadczeniem tamtego czasu jest zsyłka na Syberię. W tej sytuacji jeden z więźniów krzyczy na pożegnanie: jeszcze Polska nie zginęła. Inny swoim zdrętwiałym ciałem przypomina krzyż. W takiej pozycji jest wniesiony do kibitki. Droga Polaków na Syberię nazywana jest przez Mickiewicza Białą Drogą Krzyżową, ze względu na kojarzenie Syberii ze śniegiem i chłodem. Sybir stał się dla Polaków symbolem cierpienia narodowego. Zesłańcy jednak nie poddawali się. Za wszelką cenę chcieli zachować swoją tożsamość narodową i odzyskać wolność. Więcej informacji o tej i innych lekturach znajdziesz na naszym YouTube'owym kanale i stronie matura na maksa kropka p l.